mkszaglebie.pl. To my, wierni kibice Zagłębia.
Zagłębie Lubin pokonało Widzew Łódź 3-1. Witamy się z Wami w 79. odcinku naszego podcastu. Filip Trokielewicz i Paweł Junory.
Cześć Filipie, cześć wszystkim.
Chciałbym, żebyśmy zaczęli od tego, co się powtarza rok rocznie, jeśli chodzi o Miedziowych i ich grę, czyli na pierwszy rzut oka, kiedy spojrzy się na rezultaty odnoszone przez lubinian, no to nie da się ukryć, że często odnoszą oni niezłe wyniki, kiedy dobiega końca kampania rozgrywkowa. Tak było przed rokiem, przed dwoma laty i to jest niewątpliwie coś, na co moim zdaniem warto zwrócić uwagę, gdzie włodarze Miedziowych powinni się nad tym problemem pochylić, bo tak być nie powinno na pewno. Tego przykładem są ostatnie mecze Zagłębia Lubin, dlatego że Miedziowi chociażby potrafili wygrać z Rakowem Częstochowa, który nawet jeżeli jest w kryzysie, no to w dalszym ciągu to jest klasowy zespół. Teraz wygrana z Widzewem, który też tę rundę może zaliczyć do udanych, bo sprawdziłem przed momentem 20 oczek zdobyli łodzianie. Są jedną z lepszych ekip na wiosnę. Zagłębie naprawdę w Łodzi zrealizowało swój plan.
Zagłębie co roku jest czarnym koniem, bo co roku wykonywane są ruchy, które dodają duże nadzieję, że Miedziowi nie będą szarakiem ligowym i będą gdzieś kręcili się wokół środka tabeli, lecz powalczą o coś więcej. Te ruchy faktycznie, które zostały wykonane w zasadzie już prawie rok temu, dodawały nadzieję na to, że Miedziowi powalczą o coś więcej niż takie spokojne utrzymanie. <laughs> Zdarzyło się jak się zdarzyło, taka końcówka sezonu tradycyjnie dla Zagłębia jest dobra, bo faktycznie ostatnio regularnie punktujemy i ta gra, o czym powiedziałeś, jest coraz lepsza. Zagłębie z Widzewem Łódź wygrało w pełni zasłużenie i choć oczywiście nie można pominąć faktu, że statystyki, szczególnie jeśli chodzi o utrzymanie się przy piłce, były bardziej korzystne dla zespołu gospodarzy, no to jednak taki był plan trenera Waldemara Fornalika i spółki na ten pojedynek i w końcu Zagłębie skorzystało ze swoich atutów. Te kontrataki, podania do szybkich skrzydłowych za plecy obrońców. W końcu widzieliśmy pomysł Miedziowych, no i wypada się cieszyć z tego, że faktycznie Zagłębie w końcu zaczęło przygotowywać się bardziej do meczu z przeciwnikami, bo umówmy się, te nawet mecze przegrane przez Miedziowych czy zremisowane, to wielokrotnie to były gry jak najbardziej do przepchania, a właśnie część tych zespołów, które jest nad nami w tabeli, bądź też w okolicach naszego miejsca, no to jednak potrafiło w takich spotkaniach z w miarę równorzędnymi przeciwnikami radzić sobie trochę lepiej niż my i pewnie właśnie w takich grach traciliśmy najwięcej punktów. Mecz z Widzewem jak najbardziej jak najbardziej na plus. Nie można po prostu też zapomnieć o tym takim bardzo dużym nacisku ze strony gospodarzy w drugiej połowie. Była bramka Ciganiksa, był później taki dość groźny strzał jednego z zawodników Widzewa, no ale na szczęście wytrzymaliśmy ten napór i to Zagłębie może się cieszyć z kompletu oczek.
Jeśli chodzi o taktykę, to ja chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, którą wykorzystali podopieczni Waldemara Fornalika, mianowicie Widzew pod wodzą Daniela Myśliwca często, kiedy atakuje, jest pod polem karnym rywali, to zostaje jeden na jednego, z tyłu nie ma dodatkowego zabezpieczenia i tak właśnie padły bramki dla Zagłębia Lubin Mateusza Wdowiaka i Kacpra Chodyny. Miedziowi wciągnęli Łodzian na własną połowę pod własne pole karne, no i wyczekiwali na te kontrataki, które okazały się być skuteczne. Kolejna bramka, warto o tym nadmienić, Chodyny, który jeśli chodzi o punkty w klasyfikacji kanadyjskiej, no to wygląda naprawdę dobrze, bo w tym momencie ma 16 oczek i więcej od niego mają tylko Erik Exposito, Kamil Grosicki i bodajże Ilja Szkurin. Mało kto pewnie by stawiał, że Kacper Chodyna, w ogóle była taka dygresja, jedna z jego wypowiedzi, że on nawet zakładał, kiedy przed sezonem liczył na to, że zagra oczywiście dobrą rundę, to nie zakładał, że aż tyle uda mu się ugrać. Bądź co bądź, myślę, że tak jak krytykujemy, często jesteśmy ekspertami od krytyki, można nawet o tym usłyszeć, tak tutaj należą się miedziowym pochwały.
Zgodzę się, bo nawet trener Widzewa Łódź, Daniel Myśliwiec, powiedział na konferencji, był dość rozgoryczony, że doskonale zespół i sztab szkoleniowy znał atuty Zagłębia, spodziewał się, że Zagłębie tak zagra, no a mimo to zawodnicy Widzewa nie potrafili się przeciwstawić i faktycznie ustawiali się tak jak zazwyczaj, gdzie faktycznie no tutaj taki sposób gry może być dobry, szczególnie na drużyny operujące bardziej w środku pola niż no, szukające takiej bardzo otwartej gry w bocznych strefach boiska. Więc tutaj Zagłębie odrobiło lekcję pod tym względem, że potrafiło wykorzystać te swoje atuty. Jeśli chodzi zaś o Kacpra Chodynę, no to już ostatnio rozmawialiśmy o tym, że tak więcej niż mniej stawiamy na to, że Kacpra w kolejnym sezonie w Zagłębiu już nie zobaczymy, no bo te liczby, które zrobił w obecnych rozgrywkach, no to tak naprawdę mimo tego, że kilkukrotnie mu zarzuciliśmy, że gaśnie, że zbyt często go nie ma, zbyt długimi fragmentami, no to jednak jest to faktycznie dobry, dobry sezon dla Kacpra i tutaj myślę, że on się przełoży na transfer do mocniejszego klubu, być może do mocniejszej ligi. Też na pochwałę myślę, że zasłużył Bartek Kłudka, bo był pewny w obronie, w ataku również brał na siebie więcej odpowiedzialności, miał bardzo fajne wejście, podanie do Tomka Makowskiego, który uderzył w poprzeczkę. No i też wiem, że Gdy nawet ja personalnie go krytykowałem w kilku podcastach, tak tutaj no, byłoby bardzo nieuczciwe z mojej strony, gdybym przeszedł obojętnie obok występu Bartka, no bo po prostu zagrał pozytywnie, za co należą mu się pochwały.
Tak, byłoby niesprawiedliwe, gdybyśmy o tym nie wspomnieli i tak myślę sobie w trakcie tej twojej wypowiedzi, myślałem, że to był taki mecz kompletny dla Zagłębia Lubin, bo na dobrą sprawę trudno wskazać choćby jednego zawodnika, o którym moglibyśmy powiedzieć, że on zagrał złe zawody. Tam się wszystko zgadzało, Zagłębie miało plan, o czym nie moglibyśmy mówić w wielu spotkaniach, bo tak to wyglądało, a nie inaczej, chociażby jeszcze na początku rundy wiosennej. Ja chciałbym Ci zadać pytanie, które mi się nasuwa, kiedy rozmyślam nad tym, co będzie w przyszłym sezonie. Czy nie obawiasz się, że włodarze Zagłębia Lubin mogą w tym momencie popatrzeć na wyniki i pomyśleć, że w sumie to jest w miarę w porządku? Nasz redakcyjny kolega Grzesiu wstawił ostatnio mema, jeśli chodzi o ulubioną pozycję Zagłębia Lubin. Oczywiście w środku stawki jest to lokata ósma, bo prawdę powiedziawszy, ja mam coraz większe wątpliwości też nieubłaganie zbliża się koniec tej edycji rozgrywek, że rzeczywiście ktoś w klubie, idąc po linii najmniejszego oporu, może skłonić się do tego, że w sumie to nie jest najgorzej, więc sobie trwajmy, ani nie ma tragedii, ani nie ma jakichś większych sukcesów, niemniej jednak Zagłębie Lubin jest o tyle specyficznym klubem, że wiadomo, jak wygląda zarządzanie i że często decyzje polityczne odgrywają tutaj dużą rolę.
Czyli problemem Zagłębia od zarania dziejów jest to, że tak naprawdę nikt nie chce wziąć odpowiedzialności za długofalowy rozwój i nawet jeśli jakiś pomysł jest fajny, trafny, ciekawy, no to nikt go w dłuższej perspektywie nie realizuje. Było kilku prezesów, średnia <laughs> urzędowania to myślę, że w granicach półtorej roku, 2 lat, no to żaden z prezesów tak naprawdę nie zrobi jakichś niepopularnych decyzji, wiedząc, że za chwilę może go nie być. I nie myślę tutaj o kwestiach takich, że jakiegoś zarobkowania, robienia tylko i wyłącznie pod siebie, tylko niestety często decyzje związane z rozwojem, z chęcią obrania jakiegoś kursu, ich realizacja wymaga czasu i często podejmowania niepopularnych decyzji. Myślę, że tak podświadomie zdecydowana większość prezesów Zagłębia Lubin z ostatnich lat no po prostu się boi, bo po co robić sobie problem, jestem tu na chwilę, doskonale o tym wiem, no to będę realizował te zadania najlepiej jak się da, no ale dla mnie najważniejsze jest tu i teraz. No i no niestety tak to wygląda. Myślę, że inaczej. Też nie wiem, w ogóle nie wiem, w jakim kierunku Zagłębie pójdzie w letnim w tym letniej przerwie, w okresie między sezonami, no bo opcji mamy tak naprawdę kilka. Jeśli będzie przykręcony kurek z pieniędzmi na finansowanie Zagłębia, to zakładam, że nie tyle będzie jakiś eksodus zawodników, tylko no będzie pewnie kwestia taka, że ci, którzy są, to zostaną. Jak się pojawi jakaś oferta, to coś sprzedamy, no i raczej uzupełnimy zespół zawodnikami niekoniecznie drogimi, co wcale nie musi się okazać aż takim wielkim problemem, no bo to jest to, o czym też mówiłem przy okazji któregoś z podcastów, gdzie dość mocno skupiliśmy się na krytyce Piotra Burlikowskiego po którejś z jego wypowiedzi, no że jeśli nie widać różnicy, to po co przepłacać? Ja wiem, że zawsze to się tak obrażamy jako kibice, że no nie ma kasy, no to zaraz tutaj klub ktoś zamknie na klucz i po temacie, tylko prawda jest taka, że im więcej pieniędzy w Zagłębiu było, tym były relatywnie gorsze wyniki i jakby ogólna atmosfera wokół klubu, bo prawda jest taka, że takie ostatnie, takie najlepsze doświadczenia związane z kibicowaniem Zagłębiu, no to mieliśmy jako Beniaminkowie, gdy robiliśmy trzecie miejsce w Gliwicach, no to tam nie było nadzwyczajnego składu, on się też przez tą pierwszą ligę wykrystalizował, coś tam zostało wzmocnione, coś uzupełnione, no i myślę, że to wcale nie może być złe, jeśli nie będzie radykalnych zmian i jakichś transferów na hura. No bo nawet ten sezon pokazał, że to nie jest droga, którą jakby w formacie Zagłębia Lubin z obecnym rozdaniem jesteśmy w stanie zrealizować i mieć z tego jakikolwiek pożytek. Jakby kolejne dwie opcje to tak naprawdę myślę, że no, to co powiedziałem wcześniej, to może być w którejś z tych opcji. To jest właśnie to, kto będzie trenerem Zagłębia Lubin w nowym sezonie. Obrońcy Waldemara Fornalika zawsze się usprawiedliwiają tym, że no, z Piastem Gliwice to też prawie spadł z ligi i potem takie fajne wyniki. No ja jestem w stanie w to uwierzyć, no tylko musimy pamiętać o kilku rzeczach, że nie ma absolutnie żadnych przesłanek ku temu, by tą wersję wierzyć, bo ani żaden z zawodników się nie rozwijał, wręcz się zwijają, nikt nie wchodzi nowy do zespołu, a ten problem związany z utrzymaniem, bo to należy uznać w kategorii problemu, bo my relatywnie niedawno zapewniliśmy sobie to utrzymanie, no to jednak pojawił się, mając do dyspozycji bardzo silną kadrę i bardzo drogą kadrę. No więc tutaj myślę, że ta zagwozdka powinna być po stronie działaczy i no ja myślę, że mimo wszystko zdecydowałbym się na zmianę szkoleniowca, na takiego, który jest jeszcze głodny sukcesu, dla którego Zagłębie nie będzie sufitem, który będzie chciał się po prostu rozwijać i iść dalej, bo tylko taki trener będzie chciał dobierać do siebie ludzi, zawodników, pozostałych członków sztabu, żeby też rośli z nim i po prostu się rozwijali, bo na tę chwilę, no to jak możemy się pośmiać z tych memów kibiców Legii, Lecha, tu, którzy się przerzucają tymi memami z tłustymi kociakami, no to no tutaj niestety chyba w Zagłębiu też moglibyśmy takiego kota zrobić w pomarańczowej koszulce i wcale byśmy za bardzo nie odbiegali. No wiadomo, na tę chwilę musielibyśmy zachować pewne proporcje, bo Mimo wszystko potencjał jest różny w Zagłębiu, a Legii czy Lechu. No niemniej jednak odczucia mamy chyba bardzo podobne. No i tutaj zmiana tego mentalu, o czym nawet powiedział ci Marko Poletanović, o czym mówili niejednokrotnie inni zawodnicy, to jest chyba to, co powinno się zadziać w Zagłębiu, bo tu można 1500 zawodników ściągnąć nowych, ale no żaden z nich nie będzie funkcjonował dobrze, jeśli będziemy dalej mieli podobne podejście w zasadzie z każdej ze stron, nie tylko zawodników, ale trenerów i ogólnie włodarzy.
Ja dodam jeszcze 3 grosze od siebie, jeśli chodzi o trenera. To znaczy moim zdaniem właśnie kluczem i założeniem, którego powinni wyjść włodarze miedziowych, to będzie sprowadzenie trenera, który jeszcze może czego nie wygrał, ale który będzie chciał coś wygrać, bo takim całkowitym przeciwieństwem jest Waldemar Fornalik, którego doceniam. Myślę, że obydwoje doceniamy za osiągnięcia i te lata pracy, ale niemniej jednak, kiedy patrzę się na Waldemara Fornalika, obserwuję jego wypowiedzi, to jak się zachowuje, no z całym szacunkiem nie widać u niego takiego żaru chęci wygrywania i to jest też taki moment, w którym Zagłębie Lubin powinno zadać sobie pytanie, czy aby na pewno chce trwać, bo przyznam szczerze, że mi trochę Zagłębie od jakiegoś czasu zaczyna przypominać GKS Bełchatów. Wiemy, jak w Bełchatowie skończyła się de facto ta historia klubu, jeśli chodzi o jakieś większe osiągnięcia i potem teraz właściwie jest tułaczka po niższych klasach rozgrywkowych. Zagłębie też jest klubem z małego miasta, który ma trochę inną specyfikę od tych największych Legii, Lecha, nawet Śląska Wrocław, który jest w ośrodku o wiele większym i obawiam się tego, że pozwolenie na to, że znów jakiś prezes przyjdzie, zrobi coś rok, dwa i potem odejdzie, pewnie tak będzie. Niemniej jednak chciałoby się, żeby nawet kiedy jakiś trener przyjdzie, to żeby była taka odgórna ze wszystkich środowisk opinia, założenie, że ten trener będzie pracował i że wreszcie to będzie jakiś długofalowy projekt, bo wydawało się, że z Waldemarem Fornalikiem może tak być, ale jak widzimy, no nie ma poprawy w stosunku do tego momentu, w którym Waldemar Fornalik Zagłębie obejmował. Mówiło się o Dawidzie Szulczku. Ja nie wiem, czy Dawid Szulczek trenerem Zagłębia będzie. Nie chcę ferować pochopnych wyroków ani przewidywać, ale to jest właśnie profil trenera, w które celować powinno Zagłębie Lubin.
Zgodzę się z tym. No tutaj trener Waldemar Fornalik, no niestety, ale no nie dał tak naprawdę ani pół argumentu do tego, by kontynuować z nim współpracę. I myślę, że faktycznie to jest widoczne na wielu płaszczyznach, na wielu etapach funkcjonowania Zagłębia, bo Zagłębie wizerunkowo pod względem <laughs> nawet Wypowiedzi trenera, no zaczyna dochodzić znowu do takich absurdów, że zamiast o grze Zagłębia, no to dziennikarze rozmawiają o tym, co powiedział trener, bo nawet ta kwestia związana z odpowiedzią na twoje pytanie po meczu z Radomiakiem bodajże, no to odbiła się dość szerokim echem i była poruszana w kilku magazynach. No raczej to tak nie powinno wyglądać. Nie tylko jeśli chodzi o ciebie, były jakieś kwestie związane ze sposobem komunikacji. To jest oczywiście sprawa wtórna, bo my musimy pamiętać o tym, że no najważniejsza jest gra w piłkę. A niestety, jeśli popatrzymy sobie na Zagłębie w perspektywie takiej holistycznej, w perspektywie całego sezonu, no to jednak Zagłębie nie wygląda dobrze i nie wyglądało, nie wygląda. No i pytanie, czy będzie wyglądało? Myślę, że nie. Dawid Szulczek wydaje się być odpowiednim kandydatem ze względu na właśnie na te aspekty, o których powiedziałem wcześniej, czyli to jest trener, który coś już tam sobie pograł w Ekstraklasie, jest młody, ma pomysł, starał się dostosowywać jakby metodykę działania i sposób gry do materiału, jaki ma. No a trzeba pamiętać, że no to nie było łatwe, żeby zawodnikami ściągniętymi w październiku no, walczyć o utrzymanie, bo tam w pewnym momencie to było chyba z 15 chłopa do gry. No i praktycznie z przedwczesnej emerytury został ściągnięty Przykril, Żelelak miał bardzo długo kontuzję, więc to też Warta może nie zajmuje jakiegoś nadzwyczajnego miejsca w tabeli, ale no, też trzeba mieć po prostu to z tyłu głowy, że nie wszystko tam działa tak jak być powinno. A coraz częściej ostatnio pojawiają się w ogóle informacje o tym, że tam są problemy z płatnościami na czas, więc to są takie małe rzeczy, które małe z naszej perspektywy, jako ludzi z zewnątrz, ale duże dla kogoś, kto jest tam w środku, więc ja dałbym temu szkoleniowcowi szansę, a jeśli nie jemu, to komuś o podobnym profilu. Komuś, kto jest głodny, kto chce osiągać sukcesy, nawet te mniejsze, ale chce wykonać kolejny krok, że dla niego Zagłębie Lubin jako klub poukładany mimo wszystko pod kątem finansowym na zasadzie takiej pewności, no, że to nie będzie sufit, że ktoś nie będzie zadowolony tylko dlatego, że trafił do Zagłębia, tylko będzie miał z tyłu głowy, że okej, ja tu jestem na, nie wiem, 2-3 lata i ja chcę odejść do klubu o dużo, dużo wyższym potencjale. I ja osobiście się bym nawet nie obraził, jakby ktoś to powiedział na pierwszej konferencji, bo to by świadczyło po prostu o ambicji. Zagłębie na ten moment nie jest hegemonem ligowym, który może marzyć sobie o tym, żeby tutaj szczytem marzeń była gra w Zagłębiu czy jego trenowanie. Myślę, że jeśli ktoś o tym marzy i nie jest to żaden wychowanek, bo to wiadomo, to są całkowicie inne kwestie. My możemy marzyć o Zagłębiu i jako ludzie stąd, czy piłkarze wychowankowie, trenerzy wychowankowie, to jest okej, to wiadomo, to jest inna kwestia, ale jeśli dla kogoś z zewnątrz sufitem jest Zagłębie Lubin, no to powinien, myślę, zastanowić się bardzo mocno nad sobą i swoim podejściem.
A jak będzie, jeśli chodzi o nowego trenera Miedziowych, czy może Waldemar Fornalik dalej będzie prowadził Lubinian, no to o tym się przekonamy. To był 79. epizod podcastu MKSTalk. Dziękujemy, że byliście z nami. Słyszymy się ponownie po meczu z łódzkim klubem sportowym. Filip Trokielewicz i Paweł Junory, kłaniamy się.
Do usłyszenia, cześć.
mkszaglebie.pl. To my, wierni kibice Zagłębia.